Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak dokonać wyboru, jakie drzwi wybrać. Czy wybieramy drzwi uchylne, czy przesuwane, z czym to się wiąże. Ja dzisiaj jestem w showroomie Komandora i pokażę na ich ekspozycji różnego rodzaju rozwiązania i pokażę, jakie są profile, jakie są uchwyty, jak sobie to wszystko dobrać i powybierać. Ogólnie można powiedzieć, jeśli chodzi o drzwi uchylne, że mamy drzwi, które są, fronty drzwiowe, które są wpuszczane i nakładane. Różnią się y, tym, jak ten front jest zamontowany. Zobaczcie. Tutaj mamy front, który jest wpuszczany, czyli widzimy boczną krawędź naszej szafy. Tutaj natomiast mamy szafę, zobaczcie, gdzie front nachodzi na bok, czyli jak otworzymy sobie, zobaczcie, to ten bok, korpus tej szafy jest schowany. Czyli jak patrzymy sobie od przodu tej szafy, to w ogóle nie widzimy boków. I dla osób, dla których to jest ważne, żeby te szafy były takie minimalistyczne, no musicie wziąć to pod uwagę, żeby właśnie sobie coś takiego zażyczyć albo zaprojektować. Fajne rozwiązania są takie, gdzie mamy bardzo cienkie, eleganckie właśnie uchwyty i możemy sobie taką szafę, zobaczcie, otworzyć i mieć tak zwany cichy domek. Zobaczcie, one się tak powolutku domykają. To też jest bardzo praktyczne, a nie każdy na to zwraca uwagę. Teraz, jeżeli będziecie chcieli zastosować sobie na przykład szkło na froncie meblowym, to tutaj warto zwrócić uwagę, że ta tafla szklana nie może przekraczać dwieście pięćdziesiąt centymetrów na wysokość. I niestety w drzwiach uchylnych nie zrobimy tego, co w drzwiach przesuwanych, czyli nie połączymy szkła z laminatem. No tego nie, po prostu nie zrobimy i to musicie wziąć pod uwagę, że takiego systemu w drzwiach otwieranych nie zrobimy. Ja pokażę Wam tutaj, zobaczcie, tutaj jest front akurat akrylowy i tutaj mamy też nasz front zachodzi na listwę boczną, na, na ten korpus i widzimy tylko front przedni, więc tutaj musicie na to zwrócić uwagę. Teraz kolejną ważną rzeczą jest, że konstrukcja takich szaf przesuwanych może być tak zrobiona, że nie widzimy tej ramy albo ją widzimy. I tu jest, zobaczcie, taki system, gdzie mamy ramę całkowicie schowaną, w ogóle jej nie widać, a to są drzwi przesuwane, zobaczcie. Do tego, żeby tak zadziałało, musimy jakiś mieć mik- mikro uchwyt. Tam był taki okrąg, tutaj mamy taki element wycięty w kształcie litery C, ale możemy też mieć, zobaczcie, to jest ten sam system, czyli stelaż jest z tyłu ukryty i nie widzimy, nie widzimy tego ramienia. Albo możemy mieć takie elementy, zobaczcie, konstrukcyjne, które spełniają funkcję uchwytu, czyli od przodu widzimy taki cienki pasek, w tym przypadku w czerni, a możemy swobodnie chwycić i przesunąć. Rodzaje tych profili mogą mieć oczywiście różne kolory, mogą być też różne kształty, to nie musi być tylko i wyłącznie ten kształt. Warto sobie sprawdzić, jakie są dostępne elementy. Tutaj zobaczcie, jest szerszy, tutaj jest węższy. On jest tak zrobiony, to jest system szafir, że jak patrzymy od, od przodu, to widzimy tylko tą szczelinę, a jednocześnie jest bardzo wygodne w przesuwaniu. I na to, słuchajcie, zwróćcie uwagę, bo później będzie Wam się lepiej albo gorzej użytkowało takie fronty. Więc albo musicie się zdecydować, czy to będą fronty przesuwane, albo otwierane. I teraz ważna rzecz, jeżeli robicie fronty otwierane, to szerokość, słuchajcie, szerokość tego frontu nie powinna przekraczać sześćdziesięciu centymetrów, to jest raz. Przy frontach przesuwanych sto dwadzieścia centymetrów i musicie zwrócić uwagę też na zawiasy, dlatego że te, te, te fronty muszą się, słuchajcie, na czymś trzymać. Przy takiej większej szafie tych zawiasów trochę mamy. Zobaczcie. Tutaj mamy szafę dosyć wysoką i mamy tych zawiasów raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu mamy akurat front, zobaczcie, nakładany, to o czym mówiłam na samym początku, czyli ramka ta, która tutaj jest, przykrywa nam bok. No i mamy pięć zawiasów. Teraz jak będziecie sobie te środki projektować, to zwróćcie uwagę, że tutaj na dole też ten zawias jest. On jest około dziesięć centymetrów od podłogi, no i u góry też, czyli w tych miejscach, gdzie są zawiasy, nie robimy półek, nie robimy szuflad, no bo ten front musi się w jakiś sposób trzymać. Jaka jest wysokość płyt meblowych, która jest stosowana? Tutaj akurat jest to dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów, jeśli chodzi o laminaty i tak jak powiedziałam, dwieście pięćdziesiąt centymetrów, jeśli chodzi o szkło, ale najczęściej stosuje się około dwieście dwadzieścia przy frontach otwieranych. Czyli jeżeli mamy fronty otwierane, to to szkło naj-, najwygodniej zrobić na dwieście dwadzieścia i górną część przeszklić osobnym, e, kawałkiem, tak żeby to było wygodne, funkcjonalne, żeby długo nam posłużyło. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym pokażę kolejne fajne rozwiązania dotyczące aranżacji mebli w Waszym domu i widzimy się już wkrótce.